Siemaneczko, siemaneczko, tu MrMatej, witam was w Planet Zoo. Niestety początek filmu się trochę mi zepsuł, więc musiałem jakieś 10 minut wyciąć, bo w ogóle mikrofon się nie nagrywał, więc mam nadzieję, że spodoba wam się dalszą część. Dobra, tutaj miałem się zobaczyć, co tu jest. Guziec, owce i Afryka. Aha, tutaj za dużo troszeczkę może być tych. Wydajność, niewydajne. <laughs> O 23 posiłki wydane, to jest nieźle. Czy mamy dużo personelu, który jest nad tym? O, już żyrafa. Co tam żyrafie dali? Serduszko i ten, tu była zabawa. Tu jest coś będzie do jedzenia. O, chyba. My jeszcze to chcemy. Dali nam kawałek czegoś tam. Żyrafa. To. Owoce. Nie wiem, tutaj żyrafie może podwyższyć jakość. No byśmy mogli wszystkim podwyższyć o ten do drugiej klasy. Niech już będzie. Ty, patrzcie to. Definitywnie mam za dużo strusi. Definitywnie za dużo, bo tyle kasy wydawać na strusi to dużo. Mamy jednego. O, tu mamy jednego. I tu mamy drugiego, który jest samiczką. Samiczka. Tu samiczka i tu samiczka. Tak mamy. Się narodziło. Myślę. Tu mamy samców. To, ale to wam powiem, że naprawdę jak na ten, to dużo trzeba płacić za nich. 4000 za porcję. Co oni jedzą? Poka mi wszystkie. Puszczamy na wolność wszystkie. <laughs> Nie no, nie wolno tak. Wszystkie puścimy. O, osiągnie dojrzałość. Uuu. Będziemy mieli stan dojrzałe zwierzątka. Dobra, wiecie co? Teraz w takim razie tu by coś trzeba było zrobić i tu by coś fajnego trzeba zrobić. Ja myślę, że tutaj zrobimy wyzwanie społecznościowe. Społeczności, czyli pomóż w wyhodowaniu 70 tysięcy nosorożców indyjskich. Czyli nosorożec indyjski. Tu mamy to. Nosorożec, czyli nie, znaczy indyjski. O, filtr. Weźmiemy.
<laughs> Trochę dużo kasy. Filtr. No, zobaczymy na razie tych tam bez kasy ten. Dobra, same pieniążki, może zobaczymy, ile pieniążki nadają. Nie ma za pieniążki, ok. Są za tylko za te. I max możemy dać powiedzmy za jednego tak jak 1000. Dobra, po 600 proszę dać. Jest tylko kilku. A, bo wziąłem ten. Jest i żyrafa. Siatkowata to filtr. Jest kilku tylko nosorożców. Jest tylko kobiety jeszcze, bo powiem. Guziec, no to ten kobiety są same. A jakbym wziął samiec i bez limitu, oni chodzą właśnie po wiele, wiele więcej. Samiec filtr. No niestety samce są strasznie drogie. Ja nie mam tyle nad kasy. Nie mam tyle, żeby wydać na samców. Więc no niestety nasz rodzaj zostanie wycofany. No nie możemy nic zrobić. To wiecie, w ogóle ciężko będzie rozmnożyć. Tutaj jest 10 tysięcy, 1500. To możemy, możliwe, że możemy to wziąć. Kong. No ale wtedy samiczki już będziemy musieli wypuszczać inne zwierzęta, żeby samiczki dostać. Bo mamy malutko już na ten. Więc oferta wygasa za kiedy? To jest chyba wygaśnięcie oferty. O Jezu, źle kliknąłem. O nie. Dobra, samca. Możemy go wziąć. Weźmiemy go. Weźmy go. Niech będzie. Mam malutko, będziemy już 4 mieli, ale damy radę z tym. Zobaczmy, co tam badania. To, no. Jeden samiec, jedna samiczka. Badań na razie nie mamy, ale możemy. Mają rozwiązanie. To jest ok. Siano dawać im normalnie. Ufność do ludzi. Mają ufność do ludzi, czy nie będzie trzeba tego szkła normalnego zaskładać, tego jakieś tam szkło, szyba, lustro weneckie, przepraszam, lustro weneckie trzeba będzie, ale czwarty poziom, czyli to będzie ciężkie, kurde, to siatka i ja przydaję, że to i pod prąd damy, bo tak o, siatka jest 4, ale ja bym się trochę bał. Beton jest na 6, betonem walniemy dookoła. Potrzebuję 4 przynajmniej, no to betony walniemy.
Dobra, mamy na razie jednego samca. Może przez ten czas co będziemy ten. Samiczka. Co tam się stało? A, co będę walczyć. No bo ogólnie jest ich już za dużo. Jest dlatego guziec. Jeden guziec. Stawimy, żeby rozroszczyć. Tych zostawimy. Coś może. A, młodych idą. Niech idą. To zostaną. Wypuść na wolność i 113 dostaniemy za nich. No i dobra. Dobra, niech dajemy. Na razie będą mieli młodych. O, już ludzie odchodzą, bo na razie młodych. Wracając do tych barier. Zrobimy to, jak oni chcą. Ile oni tam potrzebują? 1000. Tereny, wodę potrzebują. Temperatura jest mniej ważna dla nich. Jest akurat mamy czasy dobre. Dobra. Ja bym tu jeszcze ścieżkę taką puścił dla pracowników. Tutaj. Ale nie wiem, czy się opłaca. Chyba się nie opłaca, więc nie będziemy puszczać. Więc zostawimy po prostu tak, jak jest, czyli damy od tego słupka tutaj. Ja chcę tylko, żebyście dawali tą tutaj. I lecimy w taki sposób, że będziemy mieli to z tą prostą linią. Dobra. I może coś stąd ładną, prostą linią. Tak pójdziemy. O, jest za dużo chyba, tu już to jest za dużo trochę. Tu by trzeba tam będzie ładnie wygładzić. Trzeba będzie, to wygładzę zaraz. No i tutaj zrobimy siatkę. Tylko tu wygładzić by trzeba było. Dobra. To. Już ładnie wygładzimy. Żeby ładnie wyglądało. No i teraz trasy. Ścieżki to chyba na 7 zawsze dawaliśmy. Tak, i teraz tak, nie chcemy kątowej. Blokadę według bariery, tak. Potrzebuję, chcę blokadę według bariery. Będzie fajnie wyglądało, jak będzie to O Jezu, tutaj cofnąłem się troszeczkę. Ale to tu się nie da zrobić tak. Dobra, tyle na razie starczy. I to jakoś tu zaraz połączymy i tu zrobimy jakiś mały wychodek. Wychodek, Jezu. A, wiecie co wam zrobię? Powiem, że ja tu zrobiłem błąd. Tu ma być kolory inne.
Dobra. To już będzie tak, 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 tak. Tak, tak. I teraz by blokada według. Dobra, niech będzie taki. Ludzie będą mogli sobie chodzić tędy. I teraz bariery. Wiem, że siatka stalowa, ale możemy w elektryczna. Przepuszcza wodę, wszystko ten. Bo możemy tu... A nie, tu nie zrobimy. Dobra, mniejsza z tym. Elektryczne. Weźmiemy tutaj elektryczną, jednak puścimy. Choć ja się boję, żeby ludzie tutaj nie podchodzili. Więc ja bym jeszcze tu zrobił takie coś jak tu. Elektryczna, dodaj. W linii prostej, czyli blokada kątowa 90 stopni wyżej. A można wzdłuż tego bariery? Nie. Chyba coś takiego, że długość 5 metrów. Możemy tak nadwalnąć. Dobra, tutaj już nie będziemy ten kątowe. Bo ja się boję, żeby ludzie pod to nie podchodzili. W czasie jak będzie ten. Więc zrobimy coś takiego, że jak będziemy mieli... O, tu właśnie dotąd damy, o. Że będzie podwójna taka siatka i na przykład tutaj zrobimy... A nawet drewniany by fajnie było wyglądało z drewna. Czyli weźmiemy to wszystko, zaznaczymy tu. I na przykład na drewno wymienimy. Obniżymy. A, to tu się obniża. Czekajcie, to ja w takim razie... Nie, to nie trzeba, żeby to się obniżało tam. A, czekajcie, bo nie zaznaczyłem tego wszystkiego. Proszę na razie tu nie podchodzić, tu się na razie nic nie dzieje. Proszę uważać. Co wy ludzie myślicie sobie. No. Teraz jakbym to do metra dał. Teraz taki jest problem, <laughs> że ja chcę to wyżej. Do 2 metrów było. O, w sumie to 2 metrów. 2 metrów. No i to też jest do 2 metrów. I ludzie będą mogli podchodzić tutaj, widzieć coś, cokolwiek będą widzieć. Choć będzie problem mieli, bo oni też będą chcieli pewnie wejść tam do środka. Przejść przez to.
Więc musielibyśmy mogli... A, dobra, mniejsza z tym. Na razie ich tam nie potrzebuję, nie będę potrzebować wychodzić. Nie ma po co wchodzić na razie tam. Dla nosorożców trzeba dobry ten mieć. Ogólnie to jest duże, więc mam nadzieję, że to ogarnie to. Nasz ten będzie ogarniał to. Dozorca. Czy tam jakoś tam nazywał. Dozorca, tak. Oni na razie mają dużo tego pracy. No wysoką pracę mają, kurde, jak ja już pozwalniałem, więc większość ich to tam prawdopodobnie mieli pracy więcej. Dobra, na szybko damy tak, handel zwierzętami. Potrzebujemy teraz samiczki. Filtrujemy samiczki same. Mamy za 300 i 200, 219 samiczka, ale nas nie stać. Więc musimy kogoś wypuścić na wolność. Zwierzątka? No tych się nie da. Czemu guziec w tym jest? Poka mnie to. Wypływ ze skrzyni. Mamy niedźwiedzia, który zaraz będzie ten. Duży. Tu mamy jeszcze duże zwierzęta. Puść na wolność. 43. O Jezu, kuźca nie wypuszczamy. Dobra, nie wypuścimy. <laughs> Cio. Jest 130. Wow, mamy. I teraz byśmy mogli wziąć tę samiczkę, której pewnie o, jeszcze tu jest. Dobra, jest samiczka. Gen płodności jest słaby, ale porównamy partnerów. Znaczy nie mamy tego partnera. Ja wziąłem tu? Wait, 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 wait. Mamy. Masz, porównaj partnerów. O dobra, na razie trzeba to na jedno ten. No i teraz samiec, który jest dosyć, no, no, drogi był samiec. Dobra, mają dużo miejsca, naprawdę to jest dużo miejsca mi się daje. I teraz tak, zamiast żyrafy weźmiemy, co to było? Gatunek nosorożec indyjski. I tak, mały koryto. What the fuck, czemu? A tu macie tu.
Duże koryto, które walniemy tu. Wodę z wodociągów w każdym może być. I małe koryto. Weźmiemy z dwa koryta. Wody nie dałem dla nich. Dobra, tu weźmiemy wodę taką. Widzicie? Nie wiem, czy to wodę można dla nich. Czy takie coś dla nich starczy? O, taką szoplę walnę tutaj. I dużo do spania. Zaraz, tam jeszcze było zmienienia. Mieli takie coś i piłkę tą bębnową damy dla nich. Zabawki, oj, zabawki to mają kąpiel, o. Ale zaraz zrobimy tutaj coś innego. Aha, miałem to zabrać stamtąd. Zapach tego. To zabierzemy. Tu zrobimy dla nich teren. I dobra, wygładzanie. I woda. Spokojna woda? Czy bardziej wzburzona? Nie, dam mi dla nich wzburzoną wodę. Choć to mi się trochę nie podoba. To jest słabe trochę. O, takie coś? Nie, to jest... Mogę tak pomiędzy być. To wygląda źle. Strasznie to wygląda. Tutaj troszeczkę wiemy. Oj, dobra, za dużo. Będą chcieli tam pływać. O, takie coś. Dobra, i tak ogólnie teraz trzeba i tak sobie to wypuścić z tego skrzyni. I teraz coś tu brakuje. Dobra, to znaczy pytałem się zrobimy kiedy indziej. Wybieg, jest ok. Zobaczymy, co im teraz nie pasuje. Teren, za dużo trawy. Lubię krótką trawę, ja też lubię krótką trawę. Ogólnie tutaj nie mają być krótkiej trawy. Oni uwielbiają glebę, więc glebę damy dla nich. Tu gleba ciężka. Glebę dla nich tu mamy. O, pięknie, o. Wody też mają dużo. Gleby jest za mało. O, już nasrał.
Śniegu nie lubią. Roślinność. Oni tu tak nastawieni na roślinność tak średnio. Bo to są nosorożce. Więc biomy i na przykład klimat umiarkowany. Coś tam oni lubią, coś tam nie lubią. Patrz, na przykład to. O, okej, dla nich jest takie coś. Więc postawimy dwa. I wszystko. Tutaj coś tam nie pasuje im. Jaki drop, bo jest społeczność. Ja widzę po tym, że ludzie się na nich patrzą, dlatego oni się stresują strasznie, więc będę musiał coś na to poradzić. Ale jak zauważycie, już mamy nosorożców, nosorożce i będziemy mogli w wybieg postawić takie coś jak to, czyli informacja. Mam nadzieję, że to jest gdzie widać. Ale co jest najlepsze, mogę postawić to w takim miejscu, żeby ludzie to widzieli. No i teraz donate box. Donation box tutaj wstawimy. Wstawimy. I tu postawimy donate. Takie trzy donaty. Zestresowane. Co tam? Jest wszystko chyba dla nich. Bo cieszycie się? Cieszę się. Żywienie. Z tego posiłka. Jeszcze na ostatnią chwilę damy to. Dla nich, że... A dobra, na razie nie mamy kto. Mamy tylko dwóch tych weterynarzy. Dobra. Alert zakończony technicznie. Co tam technicznego zakończyli? Spinaczki i te szybki można sprawdzić szybko. Co ciekawego dodali. Ale widzę, że dodali, bo już jest coraz więcej. To już jest takie żyrafie. To może nie, ale to może żyrafie nie. No może to żyrafie. Pozmieniamy to. Dobra, dzięki za uwagę. Pamiętajcie, lajkujcie.